Przede wszystkim mamy 300% więcej środków niż rok temu, bo to jest 15,7 miliona, jak popatrzymy na te dwa konkursy. Szczególnie ten kluczowy, czyli Marszałkowski Program Poprawy Powietrza, to jest 15 milionów, to jest z 5 milionów wzrost do 15 milionów. Oczywiście potrzeby sektora komunalno-bytowego są szacowane na prawie 8,7 miliarda złotych. A więc to jest kropla w morzu potrzeb, ale to są środki z budżetu województwa, więc gorąco zachęcamy wszystkich, którzy chcą żyć w zdrowym, ekologicznym środowisku, bo czyste powietrze to nie jest przywilej, to powinno być prawo, nasze prawo do tego, by oddychać czystym powietrzem, bo to wpływa na nasze zdrowie, wpływa na to, jak się rozwijamy, z jakimi problemami później w latach kolejnych się zmierzamy. I oczywiście mamy dużo środków unijnych na odnawialne źródła energii i oczywiście te konkursy idą swoją drogą, ale też zapotrzebowanie jest gigantyczne, bo nasza alokacja to jest 187 milionów, a wpłynęło wniosków na 1 800 000, a więc 10 razy więcej niż jest możliwości. Oczywiście będziemy występować do Komisji Europejskiej o zmianę alokacji, zwiększenie tych środków, żeby jak najwięcej właśnie tych podmiotów komunalno-bytowych mogło z tych środków skorzystać i mamy nadzieję, że to w tym półroczu da się rozstrzygnąć. Z drugiej strony środki budżetu województwa, a więc wspieranie przede wszystkim tych gmin, czyli gmina pełną piersią, te 700 tysięcy, które są promowane za najbardziej ekologiczne przedsięwzięcia. Tam jest pierwsza nagroda 250, druga to jest 200 i 150 tysięcy, a więc łącznie 700 tysięcy. To też pokazuje, że chcemy właśnie pokazywać, wspierać jak najbardziej te gminy, które myślą o swoich mieszkańcach. Z drugiej strony 15 milionów złotych na wymianę nieefektywnych źródeł ciepła, na poprawę energetyczności budynków i co najważniejsze, zakup sprzętu do kontroli, czyli słynne drony i opomiarowanie tych miejsc, które, mówiąc wprost, generują te nieefektywne i niezgodne z ustawą antysmogową źródła ciepła. A więc na stronie ślaskie.pl pełna informacja. Konkurs trwa, Gmina pełną piersią do 19 stycznia, a ten kluczowy Marszałkowski Program Poprawy Powietrza, nabory trwają do 12 lutego, więc gorąco zapraszam przez Państwa stacje radiowe, telewizyjne, internetowe do tego, żeby składać jak najwięcej wniosków. Ten konkurs cieszy się dużym zainteresowaniem, łatwe pieniądze na wyciągnięcie ręki, żeby poprawić jakość powietrza w naszym regionie.